Dobry wieczór. Witam Państwa wszystkich serdecznie. Będę składać teraz kalendarz drewniany, wyprodukowany na warsztatach w naszej fundacji. Trochę pomieszam daty, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Nazywam się Laura Andrukiewicz, jak już Państwo wiecie. Przyjechałam do Was z Cieszyna, z drugiego końca Polski. Jechałam piętnaście godzin. <clears throat> Jestem bardzo zestresowana, także liczę tutaj na przychylność i wsparcie z Państwa strony. Przyjechałam do Was po to, żeby opowiedzieć Wam o wydarzeniach, które wpływają i zmieniają moje życie od piętnastu lat. Moje, ale nie tylko moje, bo moich bliskich, moje dzieci, znajomych i przede wszystkim mojego męża, który jest głównym inicjatorem tego, o czym będę za chwilę mówić. piętnaście lat temu w Cieszynie powstało Stowarzyszenie Pomocy Wzajemnej Być Razem, a w tle w ogóle tutaj za mną będą pokazywane zdjęcia, które są jakby poświadczeniem tej piętnastoletniej historii. One są troszeczkę nieułożone, ale zamiar był celowy. Zobaczycie Państwo ludzi i miejsca właśnie, w, które prowadzi Stowarzyszenie Być Razem i Fundacja, i Fundacja Być Razem w Cieszynie. To, co udało się przez piętnaście lat nam zrobić, wszystkie działania od samego początku po, po dziś, po dziś, po ten moment, tak naprawdę doprowadziło nas do, do tej chwili, do tego, że mogę tutaj dzisiaj powiedzieć Wam, w jaki sposób próbujemy połączyć pomoc społeczną, ekonomię społeczną z designem. Wszystkie te działania były niezwykle ważne i, i wymagały dużej determinacji i pracy. W tej chwili Stowarzyszenie Być Razem prowadzi w Cieszynie pięć ośrodków, które tak naprawdę wszystkie, każdy, każdy pojedynczy budynek podnoszony, budowany był od zera, powstawał z ruin i dostawaliśmy ruiny, a wspólnie z, <clears throat> z Urzędem Miasta z, z, i z innymi partnerami, a także z ludźmi, którzy potem mieszkają w tych budynkach, mieszkali w tych ośrodkach i z których pomocy, pomoc czerpali, budowaliśmy, budowaliśmy te ośrodki. Są to miejsca, gdzie, gdzie znajdują pomoc osoby, jak to ładnie się mówi, zagrożone wykluczeniem społecznym. Osoby bezdomne, uzależnione, samotne mamy, osoby, które potrzebują wsparcia psychologicznego, prawnego, które nie mają się czasami w co ubrać, nie mają co zjeść. Tam w tych miejscach taką pomoc mogą kompleksową znaleźć.
I w każdym tym dniu naszej działalności, w każdej, w każdej chwili pracy z człowiekiem, w stowarzyszeniu bardzo, bardzo ważne było dla nas to, żeby tą pracę z człowiekiem łączyć z działaniem twórczym. Przez to właśnie tak duża ilość różnych warsztatów, pracowni ceramicznych, plastycznych, warsztatów rękodzieła artystycznego, małej stolarni początkowo, maleńkiej ślusarni. Nawet mieliśmy taki warsztacik remontowo-budowlany i to było dla nas niezwykle, niezwykle ważne i jest do tej pory, ponieważ bardzo głęboko wierzymy w to, że człowiek potrzebuje tego rodzaju działań. W pewnym momencie, oczywiście naturalną drogą rzeczy, stało się dla nas jasne, że wszyscy ci ludzie, którzy przychodzą, pukają do drzwi i szukają schronienia nie tylko na noc, ale próbują stanąć, wrócić do, do społeczności, że wszyscy ci ludzie nie są tak naprawdę naszymi klientami, nie są podopiecznymi, nie są, nie wiem, pacjentami. To są wszystko tak naprawdę nasi przyjaciele, z którymi bardzo chcemy robić dalej dużo różnych wspólnych rzeczy i to są ludzie, którzy przede wszystkim potrzebują pracy. I stąd, stąd wziął się pomysł, potrzeba w zasadzie stworzenia miejsca, przedsiębiorstwa społecznego, w którym właśnie nasi przyjaciele mogliby odbudowywać swoje życie, ale też przede wszystkim poprzez pracę, żeby mogli bezpiecznie, spokojnie pracować i, i czuć się też w miejscu swojej pracy bezpiecznie. Kilka lat temu wspólnie z miastem, z Urzędem Miasta w Cieszynie udało nam się zrealizować bardzo duży projekt inwestycyjny, w wyniku którego w chwili obecnej prowadzimy przedsięb- duże przedsiębiorstwo społeczne na ulicy Wałowej w Cieszynie i tam na tych olbrzymich obszarach, jak dla nas, prowadzimy stolarnię, która jest wyposażona w bardzo nowoczesny sprzęt. Prowadzimy pralnię wodno-chemiczną i to są dwa takie warsztaty bezpośrednio jakby zarządzane przez fundację. Oczywiście w tych warsztatach pracują tylko i wyłącznie ludzie, którzy gdzie indziej tej pracy znaleźć nie mogli, bo z różnych względów, bo nie, nie wiedzą, że trzeba przychodzić codziennie do pracy na godzinę siódmą czy ósmą i że e, niezależnie od tego, jakie mają problemy, to problemy, to dobrze byłoby temu pracodawcy też te problemy zgłaszać. E, Oprócz tych dwóch warsztatów na terenie naszej fundacji działają trzy spółdzielnie socjalne, które powstały w wyniku również naszego zaangażowania i które wspieramy nieustannie na bieżąco. Pierwsza z nich to spółdzielnia Super Smak. Dziewczyny, jest tam pięcio, pięć, pięć pań, które już od ponad roku gotują przepyszne posiłki za, dla osób, które pracują u nas w fundacji, a także dla osób, które nas odwiedzają. Jak przyjedziecie do Cieszyna, to na pewno musicie przyjechać do nich na obiad. Oprócz tego e, prowadzą usługi cateringowe, z, wywożą obiady do kilku szkół, e, organizują imprezy, komunie, sylwest-, sylwestry bez alkoholu i tak dalej, i tak dalej. Drugą spółdzielnią, e, najstarszą, pierwszą, która powstała, to jest spółdzielnia Nowy Horyzont. I spółdzielnia Nowy Horyzont zatrudnia osoby z lekkim upośledzeniem umysłowym, głównie chore na schizofrenię, i świadczy usługi porządkowo-remontowe. Nowy Horyzont sprząta Zamek Sztuki, sprząta urzędy, sprząta Urząd Pracy, oczywiście angażuje się też w fundacji i firma działa już ponad, ponad rok i bardzo dobrze się rozwija. Trzecią spółdzielnią socjalną jest spółdzielnia socjalna Lila i Design. To jest spółdzielnia, która prowadzi małą szwalnię, nowoczesną szwalnię. Jest to spółdzielnia najmłodsza. Dziewczyny szyją od w zasadzie kilku miesięcy, dopiero od, od maja i mają właśnie u siebie w swoim gronie dziewczynę, która, która jest projektantką. Niestety na chwilę obecną cały czas zmagają się z takim ustabilizowaniem finansowym, poszukiwaniem zleceń w takim stopniu, żeby można było, mając poczucie takiego zaplecza finansowego, zacząć projektować, swój, myśleć o własnym produkcie. Generalnie w fundacji marzenie o własnym produkcie, niezależnie od tego, czy to jest, no może poza pralnią i, i po, po, poza pralnią, ale marzenie o własnym produkcie jest marzeniem, które bardzo chcielibyśmy, żeby się nam ziściło, ponieważ widzimy, upatrujemy w nim szansę bycia przedsiębiorstwem, firmą konkurencyjną na rynku, nie tylko bycia podwykonawcą, który musi wykonywać seryjne usługi, nie wiem, robienia skrzynek na przykład na wino, które są nieopłacalne, ale który może pochlubić się czymś wyjątkowym, niepowtarzalnym, czymś, co, czego jest poniekąd autorem, co jest jego jakby takim małym dziełem, dziełem sztuki. I I w momencie, kiedy pojawiła się okazja i możliwość w ogóle nawiązania partnerstwa, realizacji projektu partnerskiego z Zamkiem z Cieszyna, Zamkiem Cieszyn, wówczas to był Zamek, Śląs-, Zamek Przedsiębiorczości w Cieszynie i Akademią Sztuk Pięknych, a także Uniwersytetem, uczelnią z Instytutem Technologii z Holon, zajaśniała taka dla nas nadzieja na to, że być może uda nam się znaleźć coś, coś własnego. Projekt nazywał się Od idei do obiektu, od obiektu do produktu i polegał na tym, że partnerzy, wszyscy zaangażowani w, w ten projekt, będą starać się doprowadzić do takiej sytuacji, żeby w ramach różnych działań powstał produkt, jeden bądź kilkanaście, które mogłyby być wykonywane na warsztatach naszej fundacji, a potem zysk ze sprzedaży tych produktów mógł wracać do, do fundacji i zasilać wszystkie działania statutowe, które, które fundacja prowadzi. Projekt bardzo się udał. Przyjechało do nas do Cieszyna kilkunastu studentów z Polski i z Izraela i pod okiem profesora Stefanowskiego i Gada Czarnego pracowali bardzo intensywnie i po półrocznej pracy powstało dziesięć produktów wybranych tak naprawdę przez nas, bo ich było więcej. Wybraliśmy dziesięć produktów do katalogu. Tam na korytarzu leżały przez chwilę trzy katalogi z tytułem Od idei do obiektu, od obiektu do produktu. Ci Państwo, którzy go macie, możecie przejrzeć te produkty i zobaczyć, jakie są piękne. To jest właśnie design. Każdy z tych produktów jest jeden, jedyny, niepowtarzalny i, i wyjątkowy. Spośród tych dziesięciu produktów wybraliśmy trzy i spróbowaliśmy je pod okiem projektantów wyprodukować, zrobić prototypy. W ubiegłym roku w zasadzie projekt się zakończył. Zakończył się kilkoma wystawami w, w Polsce, w Izraelu, w Berlinie, we Francji i cieszył się niezwykłym uznaniem. Te produkty, które tutaj stoją, choinka, świecznik, ta choineczka, ona podczas Świąt Bożego Narodzenia jest ładną ozdobą w naszym mieszkaniu, natomiast po świętach można ją rozkręcić i jest, jest świecznikiem trzyczęściowym. Agnieszka Wiczuk, autorka, polski, autorka tej akurat wersji, zaprojektowała ten świecznik na takie zwykłe, tradycyjne, długie świeczki, natomiast Oran, chłopak z Izraela, zaprojektował podobną, taką podobną choinkę na świeczki, na tak zwane tea lighty. Oczywiście wszyscy młodzi ludzie pracowali, współpracowali ze sobą, także tutaj jest oprócz tego wkładu takiego wrażliwego dla takiej pracy na rzecz, prawda, tych ludzi, którzy pracują u nas na warsztatach, jest również taki czynnik bardzo mocny współpracy pomiędzy, pomiędzy tymi młodymi ludźmi. Kolejnym produktem, który wybraliśmy do produkcji, jest świnka skarbonka, Piggy Bank. Ona jest bardzo e, zabawna i sprytna, ponieważ pozwala w zasadzie, jakby wymaga od nas zachowania pewnego balansu, prawda, i równowagi pomiędzy, można to różnie interpretować, z córeczką i synkiem, ale pomiędzy też ekonomią społeczną i biznesem. Pokazuje nam, że może, że ten właśnie zachowanie tej równowagi jest niezwykle w życiu istotne. I trzeci produkt to jest, są drewniane puzzle e, trójwymiarowe, <clears throat> które mogą być gadżetem takim właśnie biurowym, bardziej pozwalającym nam taką przypominajką na w, co mamy zrobić. Możemy sobie włożyć karteczkę, wizytówkę i poza tym drzewko może się rozrastać do gigantycznych rozmiarów. Projekt wystawy bardzo, bardzo się spodobały i w efekcie tej współpracy pojawiła się dla nas nowa możliwość. Jak się okazało, prototypy, które wyprodukowaliśmy, ludzie zaczęli chętnie kupować, pomimo to, że są, że to są drogie produkty, ale też o to właśnie chodzi, żeby, żeby ludzie, którzy otarli się w swoim życiu o byle jakość, żeby mogli produkować rzeczy cenne, wartościowe, piękne, jedyne i niepowtarzalne. I w chwili obecnej jesteśmy w trakcie realizacji kolejnego partnerstwa, które jest dla nas bardzo duż, dla w ogóle dla ekonomii społecznej uważamy bardzo dużą szansą. Partnerstwo nazywa się w Centrum Designu Społecznego. Chcielibyśmy bardzo wprowadzić te trzy produkty na rynek i jesteśmy na etapie tworzenia i wdrażania na rynek marki, nowej marki Well Done. Ponieważ wszystko to, co robiliśmy do tej pory i co robimy, uważamy, że to jest well done. Pomaga, pomagają nam przy tym fantastyczni ludzie. Są to ludzie z, z A S P, z Warszawy, młodzi projektanci, są to ludzie z Zamku, a także z, U-, z U N D P. Dzięki, dzięki temu partnerstwu możemy zatrudnić, co w ogóle dla nas było nie, nie do pomyślenia ze względów właśnie finansowych, profesjonalną agencję P R-ową, która, która będzie o tych projekt, te projekty i tą markę promować i budować modę i trend właśnie na tego typu rzeczy. Możemy mieć wsparcie menadżerskie człowieka, który uczy nas tak naprawdę organizacji pracy i na produkcji, i pracy administracyjnej, i handlowej, marketingowej. To są nie, niewyobrażalne atuty tego partnerstwa i niewyobrażalna szansa dla nas. To, co jest ważne w projekcie w stronę Centrum Designu Społecznego, to to, że daje on szansę takim organizacjom, takim przedsiębiorstwom społecznym bądź podobnym jak, jak my. Ponieważ um, daje szansę na to, że przedsiębiorstwa społeczne mogą przestać być przedsiębiorstwami niszowymi, mogą zaistnieć na rynku i konkurować z doświadczonymi firmami, które mają ogromny potencjał i zaplecze finansowe, ponieważ właśnie ze względu na ten design, jeżeli, jeżeli projektant wniesie w, w to przedsięwzięcie trochę swojej pracy, a wiemy, że produkty designerskie są jedyne i niepowtarzalne i tak naprawdę najdroższe na, na, na świecie, to jest to dla ekonomii społecznej bardzo duża szansa i my chcemy tą szansę właśnie stworzyć, przejść przez tą drogę. Próbujemy na co dzień, nie jest to łatwe, próbujemy wdrażać nasze produkty, ale liczymy na to, że, że nam się uda. I tak naprawdę, proszę Państwa, ja dzisiaj właśnie też po to tu jestem. Jestem tu po to, żeby Wam te produkty sprzedać. Także jeżeli jesteście chętni do tego, żeby wspierać ekonomię społeczną, to proszę bardzo, możecie kupić bardzo piękne, jedyne i wyjątkowe prezenty na święta, a ja zapraszam do kontaktu. Dziękuję bardzo.